W tym dniu, czyli dwudziestego siódmego czerwca, będzie OdLOT w szpilkach, czyli jubileusz Jedynej Rewii Drag Queen. Jest to nasze dziesięciolecie pracy. Od dziesięciu lat jesteśmy w Krakowie i właśnie w Tauron Arenie na serdeczne zaproszenie organizujemy tam e, OdLOT w szpilkach. Mamy artystów z Gran Canarii, z Londynu, z całej Polski oraz performerkę burleski, która zabierze w świat szałowe, romantycznego tańca oraz iluzję w wykonaniu Wiktora Febo, które zaczaruje publiczność.
Największe tego typu wydarzenie w Polsce. Nie było wcześniej tak wielkiego drag show. Jest jedenastu artystów z całej Europy. Jest burleska, jest iluzja. Patrząc na sam line-up, na ogrom tego, czego widzowie mogą się spodziewać, to już jest coś, na co warto przyjść.
Jest to przede wszystkim przepiękne wydarzenie, kolorowe i różnorodne. No, z mojej perspektywy powiem, że szykuje się premiera oraz nowy kostium, tak więc warto zobaczyć, ponieważ będzie to coś nowego dla publiczności, która już mnie widziała, jak i dla nowych widzów. Będzie to na pewno spektakularne show.
Myślę, że największym wyzwaniem w tworzeniu rewii, jak pracowaliśmy z Pawłem nad reżyserią, było połączenie tych dziesięciu lat, wrócenie do pierwszych jakichś występów Pawła, do pamięci tego, jak to się odbywało, jak to rosło, jak to dojrzewało. Jesteśmy tutaj w momencie, kiedy jest jubileusz dziesięciolecia rewii. Pracy jest mnóstwo. Część reżyseria, reżyserska już jest dawno zamknięta tak naprawdę. Teraz skupiamy się głównie na tej części artystycznej, na wykonach artystów, na pracy choreograficznej, na tworzeniu choreografii.